Siemanko, witam was serde...
Or you'll be asking for trouble.
Kolego, ty mi tu nie pyskuj, tylko idź tam rób swoje, noś te mąki. Siemanko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z serii Kingdom Come. Skończyliśmy sobie w ostatnim odcinku całą historię Tereski. Oczami Tereski cały najazd i dzisiaj idziemy sobie głównym wątkiem. Na zaloty przyjdzie czas, jeszcze tu wrócimy, bo mamy tu wrócić przed południem, to nie będziemy czekali teraz, bo już jest po, po, po dwunastej. Także idziemy spotkać się z panem Ptaszkiem na dziedzińcu Górnego Zamku. Zobaczymy, co pan Ptaszek od nas... Aha, musimy schować broń, o to mu chodziło. A my tu jeszcze na niego naskoczyliśmy. Dobra, czekajcie, bo my tu możemy zrobić teraz tak. Przewędrujemy tam. O, mamy się tam spotkać. Dobra, no to przewędrujmy. Tu co to jest? Rataje, Górna Brama. Wędrujmy tam. To wędrowanie jest fajnie zrobione, nie? Że to nie przeskakuje od razu, tylko po prostu postać sobie wędruje i może na drodze spotkać ją różna przygoda. Także wtedy przerwana jest szybka podróż. I to jest coś, co mi się naprawdę podoba i to powinno być w większości gier, a nie szybkie przeskakiwanie po prostu punktami po mapie. Dobra, ale docieramy. Tam coś było ciężko przejść, widzę, przez tą bramę. Aha, my tu nie mamy butów. O kurde. Dobra, idziemy. Aha, widzicie? Tam ktoś mi napisał w komentarzu, że zapomniałem karmić psa. I właśnie spróbujemy go teraz nakarmić, chyba że nie mam...
Look what I've got for you.
Chyba że nie mam nic dla niego.
You'll love this.
Ale jak nie mam nic... Kurde, no nie mam go czym nakarmić. Widzicie? To będę musiał gdzieś załatwić jakiegoś kurczaka chociaż. Ale kurczaka to może tu ubijemy nawet w mieście pokrojomu. Jest. Dawać tu jednego. Gdzie jest nasz kolega? Chodź, tu będziesz jadł. W końcu, po tylu dniach, nie?
Look what I've got for you. You'll love this.
Siupaj. Proszę bardzo. I dzięki za przypomnienie, bo serii nie zapomniałem o tym, że trzeba go karmić. Dobra, idziemy sobie na górny zamek. Chyba tędy, nie? Czekajcie, ten dobrze mówię? Trzy mamy... No chyba tędy. Będzie przejście.
Nie, tu jest włamywanie, to raczej nie tędy. Hmm. To się nazywa poświęcenie. Całą noc stać na dziedzińcu.
I feel quite hungry.
Oj, jesteśmy głodni. Dobra, to zjemy sobie coś. Bo tam widzę, że ptaszek już czeka na nas. Co my tu mamy? Mamy tak, bułkę. To zjemy sobie wszystkie bułki. No, za wiele nam to nie dało. Mamy cokolwiek jeszcze do jedzenia? Hmm. Pokrzywa, ale pokrzywy to nie będziemy jedli. To jest już zepsute. Trzeba to wyrzucić. Oj. A, ja tu mam te klucze jeszcze tego skryby, którego okradłem. To my tam mamy teraz wejście do domu, kiedy chcemy. No i z tym kolegą mamy iść? Polowanie.
Here I am.
I'm overjoyed. Have you got a horse?
No, sir. Where would someone like me get a horse?
Good point. Unless it was a cart horse, I suppose. Well, you'll just have to trot along behind me like a good dog.
A mogę pożyczyć konia?
But, sir, isn't there a horse I could borrow?
Oh, certainly. Why don't you just have mine? Or, then again, you can just run alongside as befits a peasant. May the Lord watch over you.
Show me what you've got concealed.
Hmm.
Well then?
Co on znowu chce od nas? On się tak uparł na nas.
What?
Such are my orders.
Hmm. Naprawdę chcesz mnie przeszukać?
Do I look like someone you need to search?
Spróbujmy to. Znowu porażka, kurde.
Oh yeah, a likely story.
If you insist.
Przeszukuj.
All's well.
Co znowu nam zapieńczy?
Mind how you go.
No, nic nam nie zapieńczył. Dobra. My tu konia nie możemy wziąć, nie? Gdzie on jest? On już pojechał? Kurde. Czekaj, facet na nas. Chodź. Ściągnij z konia, no. To by było dobre.
Let's go! Here! Hurry up, blacksmith!
No, czuję się tak, taki naprawdę giermek teraz.
No, na barana tu, książę poluj.
Look here, blacksmith.
Szlachcicu.
About that business at the alehouse.
Yes, sir?
Hanush was right. I should have behaved differently. More, well, gentlemanly. But that doesn't mean you were in the right. You can't throw a lord out of the tavern in his own town. Understand?
Yes. I, I was just...
What? Speak up! Don't worry, I won't bite your head off.
It's just that when you said those things in the arena, sir, I, I was, um, a little upset.
Ah, I just like to tease greenhorns a little. And you vexed me too. You were insolent to Captain Bernard and they rewarded you with service. Whenever I do anything reckless, even if it's for my honor, Hanush is on my back about it and I get punished. Like now.
I didn't mean to threaten anyone.
Well, it's all water under the bridge. Let's not spoil our hunt.
Hm. Wydaje się w porządku gość, nie? Jeszcze się tu z nim chyba zaprzyjaźnimy. Konia ma ładnie ubranego.
To me?
Let us talk of something else.
No ale kolego my tu...
Is this your first time hunting?
This kind, yes.
I've been hunting since I could walk. If you're not a complete blockhead, you might learn something useful. And if you don't cock it up entirely today, maybe I'll take you again. It's always helpful to have a minion at hand.
As I said, I have hunted before, but it wasn't...
Chasing bunnies with a pitchfork isn't hunting. Observe and learn.
I'll do the best I can, sir.
Kurde, ale tacy wieśniacy tam musieli mieć cierpliwość do szlachciców, nie? Jak ich tak jechali. Równo z błotem. Żeby im nie odpyskować, nie odezwać się cokolwiek, nie? Cierpliwość ze stali.
Listen, I wanted to ask you about Skalitz.
I don't know if... Um, that is, sir, I don't know if that's a suitable topic of conversation for the hunt.
We're not hunting yet. I'd like to hear about it at last from someone who was actually there.
The Cumans attacked Skalitz and, um... Oh, anyone who didn't flee.
That's what they all say. I want detail.
Is it really necessary, sir?
Arguing with the nobility again, eh? It seems you're a bit of a rebel.
No, not at all, sir. It's just that... Well, it's hard for me to talk about.
I see. So I'll have to get you drunk first.
I'm not sure even that would work.
We'll have to find out, won't we? There's a nice little place just north of here. We'll camp there and you can tell me all about it.
If you wish, sir.
And don't dilly-dally. Let's try and get there before the day's out.
Kurde, my tak tyle musimy za nim biec tam? Ładnie. To my się zmęczymy samym bieganiem. A co dopiero polowanie, jeszcze mieliśmy tylko połowę energii, bo nie spaliśmy, tylko czekaliśmy na niego na dziedzińcu. Kurczę, jakbym wiedział, to byśmy się poszli przespać może.
We'll make camp here.
Dobra, to rozbijaj, panie. Tam coś jest. No to już jest obóz rozbity. Jest tu coś ciekawego? O. Pyk. Pyk. Wiejski łuk jesionowy nam nie jest potrzebny, ale kordelas sobie weźmiemy. A jeszcze to mięso jest. Suszone mięso. Dobra. Zjemy sobie go od razu. Niech on poczeka. Nic się mu nie stanie. Ja muszę zjeść. Gdzie to mięso jest? Tu jest. O, i pięknie. I energia nam podskoczyła, i strawa nam podskoczyła porządnie. O, gitara. Co on tam wymyśla? Sidła, wino i boczek. To ładnie to polowanie zaczynamy, nie? Ja powiem, czy mogłem jeść z garka, ja zjadłem to suszone mięso od razu. Masz to. Nie wiem, gdzie ci to dać.
Coming up, sir.
At long last! So, are you enjoying being on the hunt?
I am, although we haven't actually hunted anything yet.
That doesn't matter. Hunting is a diversion. The main thing is to get out of Rattay for a while. Listening to Hanush's lectures all day long would drive anyone mad.
Na co zapolujemy?
What are we going to hunt?
Cumans.
What? Cumans? But
You should see your face! <laughs> I got you there. <laughs> We'll see what we can get. But I'd like to bag a boar, one at least. And a few hares too, eh? But what about you? Before I couldn't get a word out of you, now your tongue's loosened. So, tell me about Skalitz. I heard Sigismund had a hundred banners there.
Dobra, opowiedzmy mu, bo nam i tak nie da spokoju, nie?
I don't know, sir. I didn't have time to count them.
Nic nie mogłem zrobić.
It's not easy for me to talk about, sir. My parents were killed right in front of my eyes.
Couldn't you do anything about it? I mean to say, didn't Radzig put up a defense?
They caught us unprepared. There was no time for anything. I wanted to save my parents, but it was too late.
All right then. I was only asking.
Nie jestem tchórzem.
I'm not a coward, if that's what you're getting at, sir.
I never said you were.
And I'd never let anyone call me one. Not even a noble.
More honor to you. Well, never mind. Anyway, it's too late to go anywhere today. But tomorrow we set off at first light. Got it?
Yes, sir.
O, kolego, to my tu przyszliśmy się napić i porozmawiać? Nic więcej? Dobra, sen. Śpimy. Zobaczymy, może o ósmej wstanie. A nie, obudził nas. No? Ruszamy?
The Lord be praised. What brings you to me?
Sir?
Not now, blacksmith.
Trzeba cię do mnie sprowadza.
Keep it for morning. Take care now.
A ty jest, przecież jest rano, kolego. O co tobie to chodzi?
What are you waiting for? Your lord requires you for the hunt.
Oh, really? Such a renowned hunter needs help?
You wouldn't dare mock your betters now, would you?
Oh, heaven forbid, your lordship.
If that's the way you want it, peasant, we'll meet back here at noon. Whoever has the most hares wins. Oh, and if you don't have anything to shoot with, there's a crate in the camp with some old hunting equipment. You can help yourself. After all, there's no sport in trouncing some wretch who hasn't a chance in hell.
Oczywiście, panie.
By all means, Sir Hans.
Ha! You'll soon be laughing on the other side of your grubby face. And now turn your back for a while. I know a few tried and tested spots in these woods, and I don't want you stealing them.
Poczekajcie, gdzie my teraz mamy iść, żeby być... Żeby znaleźć w ogóle zające? Co to jest tamto? Co my tu mamy? Odwiedź skrybę, ale to nie będziemy odwiedzać skryby na razie. Idziemy szukać zajęcy. Wyciągamy łuk. Czekajcie, on poszedł tam gdzieś, nie? Idziemy za nim. Kurde, podniosłem tu grzyby, a byłem prawie pewny, że tych grzybów się tutaj nie da podnosić. Gdzie tu będą zające? O. No! No! Próbujmy tego teraz. O! Bardzo dobrze. Pięknie. Tu jest. Tego to ja muszę trafić. Jest. Tu mamy dwa. Jest następny. Pięknie. I właśnie tak muszą nam wyjść, żebyśmy ich pozabijali. Jest. Mamy cztery. Powiem wam, że nerwicy idzie dosyć przy tym strzelaniu. I idzie w dobrą stronę. Na bycie zestrzelonym. Pięknie. No, bez jaj. No, bez jaj. To akurat było czerstwe. O! O! <laughs> To mi się podobało. Nie, dobra, idziemy. Wystarczająco ich mamy. Nie mam yy, cierpliwości do strzelania z tego łuku jak na razie. Może jak później rozwiniemy to gdzieś, nie wiem, na strzelnicy czy na czymkolwiek, to będziemy strzelać z tego łuku, ale na razie to, to mnie bardzo irytuje. Wracamy do obozu i czekamy na, na pana ptaszka, na naszego szlachcica.
Dobra, i tu możemy chyba poczekać na niego, nie? A są tu strzały jeszcze jakieś? Nie ma, ale te grzyby sobie weźmy. Dobra. No to nic, czekamy na niego. Jest kolega.
Show me what you've got then. How many bunnies have you taken?
Pokaż, ile ty masz.
How did the hunt go for you, sir? I did quite well. Look.
Show me. Not bad, though. Quite good, actually. For a common blacksmith's boy.
Um, shouldn't there be some reward for the victor?
Jesus, the insolence. A serf asking his lord for coin. But never let it be said I'm a pinch purse. Very well, then.
Your serf humbly thanks you, my lord.
Hmm. It's getting quite late. I think we've had enough fun for one day.
Pięknie. Wygraliśmy i dostaliśmy jeszcze jakiegoś grosza, widzę. dwieście trzydzieści pięć mamy, pięknie. Hmm. Dobra, to zjedzmy może coś, bo... Czekajcie, możemy u tego zająca tutaj... O, tu możemy sobie zjeść stąd. Dobra, to nie będziemy tego zająca tu dawali. Co ja to chciałem zrobić? Zobaczyć na ten... Na ten, kurde, umiejętność. Tu jest gdzieś łowy. Kły, poroże. O kurde, poroże może byśmy pozyskiwali. Co to daje? Umożliwia ci zdobycie poroża ze zwierzyny łownej. To ja to chcę. Tak jest. Proszę mi to tutaj zaakceptować. Pięknie. Dobra, poczekaj do jutra. No to idziemy spać w takim razie. I w tym miejscu skończymy sobie odcinek, także widzimy się w następnym odcinku. Jeśli się podobało, zostaw łapkę w górę. Cześć!